I to jest, że i mikser, i Rafi są kurwa nienormalni. Ja, ja,
Raz, dwa, trzy, trzy, trzy. P, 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 W, S, sukinsynu. P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, P, D, G, P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, P, D, G, P, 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 W, S.
Szelest, szpaku, mikser, P P W S start. Doskonale wiecie, że to do nas pestka. R A F i P D G rymami beszta. Mega, nie lega, osra się cała reszta.
Bo to jest, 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 jest P W S. Ty grasz z numerem pierwszym też i już niniejszym. Wiesz, że będzie ostro, brutalnie, wulgarnie. W własnym stylu, synu, profesjonalnie.
Yo, sprawdź to demo, ten flow w tempo. Od patentom, przysyłaj się tym pacjentom. P P W S, mikrofonu test, bita graba, dawaj, dawaj. P D G, nie przestawaj, akcja nielegal, wiesz o co biega? P D G frakcja, tutaj każdy to kolega.
Bez względu czy ci pasi, synu, się tu wetnę. Parę wersów wetnę, rozjebie kompletnej, bo wiesz, w tym tkwi sekret. Co jest, chcesz poznać go? P D G, P W S, lepiej sprawdź to.
P, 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 W, S, sukinsynu. P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, P, D, G, P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, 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 W, S. P, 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 W, S, sukinsynu. P, P, D, G, P, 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 W, S.